Hejka, siemka, witam wszystkich na moim warsztacie i dzisiaj czas na rozbiórkę, na demontaż takiej właśnie mega wielkiej pompy obiegowej. Jest to pompa, którą otrzymałem od kolegi, który prowadzi kanał Giełdowy Hunter, a więc pozdrawiam Cię serdecznie, kolego, no i dziękuję. Przy tej okazji gorąco też wszystkich zapraszam właśnie do subskrypcji kanału Giełdowy Hunter. Na pewno podlinkuję, jeszcze na koniec przypomnę. No i patrzcie, taka pompa wpadła. Wtedy jak podczas unboxingu ważyliśmy ją, to tam gdzieś te 11 kg ważyła. Ale zważymy sobie ją jeszcze tutaj. No i jest pompa na wadze. Nic się nie zmieniło. <laughs> Jest 11 kg. No i tak, no co my tu mamy, co my tu mamy? Na pewno obudowa jest aluminiowa. To fakt. Zobaczymy, ile miedzi w środku siedzi. Oby żelaza jak najmniej było. Jeszcze się zastanowię, jak się za nią zabrać, bo rozbierałem już kiedyś podobne pompy, ale były zdecydowanie mniejsze. Że tak powiem, <laughs> ze 3 razy albo ze 4. No co, na wstępie porozkręcam wszystko to, co się da. A więc tutaj z tej skrzynki zasilającej te wszystkie śrubki. Tu powinno się dać to odkręcić. Podważymy tutaj te plastiki. Także w ten sposób. No i co no, ja zabieram się za rozbiórkę, za rozkręcanie. Wam życzę miłego oglądania i lecimy z tematem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, tak się zastanawiam, jak się za to zabrać. Spróbujemy jeszcze tutaj złapać jakimś większym kluczem. Powinno to się dać odkręcić. W końcu to jakaś regulacja jest. Dobra, bierzemy klucz gigant. O, jest i on. Spróbujemy coś tu złapać.
Tak więc zaczęło się tutaj kombinowanie na planie. O, o. Chyba dobrze pokombinowane. No i coś odkręciłem. Możliwe, że i teraz to wyjdzie. No, jeszcze nie. Coś wyszło. Dobrze, walimy. Ale na imadle. No i madło się tyle nie chce otworzyć. Myślałem, że to złapie inaczej, ale to spróbujemy tak. Normalnie taki dzwonek mi się zrobił. <laughs> Nie chcę wyjść ten śrubokręt. Ale go zaraz tutaj załatwimy inaczej. Ale teraz zajrzymy sobie do środka tego silnika, tej pompy. Popatrzcie, co tu się ukrywa w środku. Mega miedziucha na tym stojanie jest. Tylko będzie trzeba go jakoś wybić i wydobyć to miedź. Ale zaraz to pokombinujemy. Także stojan mega. Na razie co? To tworzywo może jakoś podważymy, ewentualnie rozkruszymy. Chyba będzie trzeba całą tą obudowę naciąć kątówą. Zielona miedź tu siedzi. Oby nie farbowana. No, ładny stojan, ładny, ładny. Tylko trzeba go jakoś wybić. Jak to zrobić, żeby się nie narobić za bardzo?
Patrzcie, w ten tasak się wcina w to aluminium. Bardzo ciekawie to wygląda. No, tasak robi robotę. Popatrzcie, co tu się dzieje. Ta obudowa cała tu pęka. Szczególnie tutaj wyraźnie widać. No, no. <laughs> Tasak się sprawuje. Dobrze, no. Tniemy dalej. Dobrze, natnę teraz tutaj i poprawimy tutaj tasakiem. Jak kamieniarz normalnie. <laughs> Jednak tasak to robi najlepszą robotę. No najlepiej było teraz tutaj to tak wybić, żeby było dojście, żeby no, może się uda po prostu ten stojan wybić z tej obudowy. Dobra, rzeźbimy dalej.
No i pięknie. <laughs> Stojan się odsłania. No może jeszcze powalę. I to się uda wybić. Dobra, spróbujemy wystukać stojan. A, wyjdzie, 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 wyjdzie. I to jest taki bydlak. Elegancko wygląda. Na blat. No i tak jak widać na załączonym obrazku, mamy <laughs> konkretny tutaj odlew aluminiowy. Konkretnie rozwalony. Normalnie tasak robi robotę, jeszcze służy. No i taki ogromniasty stojan, popatrzcie. Wyciągnę wagę, zważymy sobie go, zobaczycie, ile waży. No i co? Stojan na wagę. 7,5 kg stojan waży. Ile z tego stojanu będzie miedzi? No to myślę, że wkrótce się dowiemy. Dobra, zabieram się za wydobycie. No a pomysł na ten stojan, no to wiadomo, mam taki, że natnę sobie z jednej strony kątówką, wytniemy tą koronkę miedzianą, a potem spróbuję w imadle już to wybić, może wyjdzie, a jak nie, no to będziemy wybijać po kolei. No i tak, piękna miedziuszka jest, piękna, super, zresztą widać. I teraz czas na wybijanie. Było wycinanie, teraz będzie wybijanie, czyli montuję sobie stojan w imadło. Budowa stojana tu się właśnie opiera na szczękach. Miedzi nie ściskam. Wbiję sobie teraz tutaj pomiędzy śrubokręt na wylot. No i będę przebijał. Powinno to wychodzić. No i tak, ten śrubokręt tutaj na wylot gdzieś pomiędzy tymi splotami, żeby nie uciekł. Znaleźć takie odpowiednie miejsce. O, tu już jest.
Zaraz trafimy. O, jest, jest, elegancko. Widzicie to? Widzicie. I teraz od góry będziemy tutaj naparzać. Powinna mieć wejść. Przecinek będzie dobry. Myślę, że śrubokręta mi nie przetnie. Sztyl pokonał śrubokręt, ale wyprostujemy. Dobra, coś twardszego. To powinno być idealne. O to chodziło. No, nikt nie mówi, że będzie lekko, nie? Grube kilogramy. To są grube manewry. Dobra, teraz będziemy pobijać. Zobaczymy, co z tego będzie. Zaczyna wychodzić. No, jeszcze nie chcę to tak iść, jak ja sobie myślę. Twarda sztuka. Wydawałoby się, że już jest ok. A tu jeszcze nie ok. Jeszcze trzeba trochę wybić. A te jeszcze tutaj zwoje trzymają. Trzeba za nie złapać. Muszę sobie to dobrze rozegrać. Aha, tu po przeciwnej stronie, widzicie? Są te wstęgi. To teraz tu się muszę przebić z tym moim wałkiem i kombinować dalej. No, jest orka, jest orka. Nie ma tak lekko.
No i tak, ja już po demontażu naprawdę zadowolony. Niezłe rzeźbienie. Śrubokręt w miarę wyprostowany. Tasak jeszcze chyba posłuży. No świetne było to łupanie tej tutaj obudowy aluminiowej. No i co my tu mamy właśnie? Mamy taki kawał aluminium odlew. Mamy stal nierdzewną. To też wszystko jest z nierdzewki. Także normalnie muszę powiedzieć, że jest kolorowo. No i jest złomowo. Stojan się tu już rozsypał w takie te pierścienie, ale sporo to waży. Tyle złomu. No i jest miedziucha, jest miedziucha, więc będzie ruda na wagę. Tak, tak. Bo to zielone to też jest miedź. W środku widzicie miedziany kolor. No i dobra, no wyciągam wagę, robimy podsumowanie i zobaczymy, ile wyjdzie z tej 11-kilogramowej pompy obiegowej. Jest waga, klasycznie odpalamy. I co? Zabierzemy się może na wstępie za ten aluminiowy odlew. O, ile waży ta obudowa? Jeszcze tutaj te kawałeczki, bo się troszeczkę posypała i mamy 2 kg 232 gramy aluminium odlew. Policzymy sobie po 4,90, bo tyle na Metaleo jest. I mamy 10 zł i 94 grosze za ten aluminiowy odlew. Fajnie. Zapisujemy. No i co? 2 kg ponad trafia tutaj do wiadra z aluminiowym odlewem. Piękny korpusik. Aluminium się zbiera. Też będzie trzeba to wkrótce wysłać. Dobrze, nieważne. Co? Może teraz ten złom. Te pierścienie złomowe. Patrzcie. Pyk, pyk. Jeszcze się tutaj zapiąłem w to. Patrz. Uwięziłem sobie swoje rękawiczki. O, mamy 5 kg 662 gramy. Licząc po 80 groszy. 4,53 za ten złomik. Dodajemy, już mamy 15 zł i 47 groszy. A więc fajnie. Zapisujemy. I co? Złom do złomu. Beczka naprawdę już przepełniona. Trzeba będzie w końcu wymienić na coś, albo może znajdę zaś coś w lesie. Na złom. Trzeba w ogóle pomyśleć wywieźć ten złom. Dobra, wracamy. Wracamy do miedziuchy. A zanim miedziucha, no to jeszcze nierdzewka, tak? To wszystko ze stali nierdzewnej. Ile tego tu mamy? 430 gram po 2,30. Nierdzewka na Metaleo, a więc 99 groszy, prawie złotóweczka. Zapisujemy. 16,46. Nierdzewka do nierdzewki.
No i co? Czas na miedziuchę. Przełożę sobie ją tutaj do tej tacki. Jest tacka do ważenia miedziuchy. Oczywiście od Krzyśka z kanału Pociągowo. Pozdro Krzychu. Tarujemy, żeby nie było. Policzymy sobie po 30 zł i 20 groszy. Po tyle ostatnio widziałem na Metalleo. No i co? No ruda na wagę. Wrzucamy pomalutku. Ile tego będzie? No na moje oko, no kilogram no musi być. Ile taka jedna wiązka waży? 110, 114 gram. Dobrze, wrzucamy. 276, 500, 474 gramy. Teraz taki większy kąsek. Kilo 200 już jest. Super. A tu jeszcze, patrzcie, jest. Kilo 300. Cyk. Kilo 500, czyli <laughs> 1,5 kilograma. Tutaj jeszcze to. Kilo 600. Elegancko. Kilo 700. Kilo 784, 84. Tutaj coś mi spadło jeszcze na ziemię. Taki włos zielony. Pyk. Ile mamy? Kilo 784 miedziuchy. Super. 53 zł i 88 groszy. A w sumie demontaż pompy dał nam 70 zł i 34 grosze. A więc fajny wynik. Wpada to wszystko oczywiście do flamingowej skarbonki. No i co? Miedziucha trafia do zielonego wiaderka. Sowa się cieszy. No, radość musi być. Dobre kilo 700 miedziuchy zasili zielone wiaderko. A ile w ogóle wiaderko waży? O, ho, ho, ho. 5 kilo 976. Odjąć te 300 gram. A więc tam 5,5 kg już miedziuchy jest. Super. No i miedziucha się zbiera. No i tak, pompa obiegowa wyszła z obiegu. <laughs> No, ciekawość została zaspokojona. 11 kg pompy rozebranej. No jeszcze raz wielkie dzięki dla giełdowego. Jeszcze raz wielkie dzięki dla giełdowego Huntera, bo od niego to właśnie to otrzymałem. No i będziemy kończyć, no, standardowo. Jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania i oczywiście do subskrypcji kanału Giełdowy Hunter. Klikajcie tutaj tą ikonę Giełdowego Huntera. Wpadnijcie tam, oglądajcie, napiszcie, że jesteście od Flaminga. Jak on takie rzeczy mi wysyła, to sobie wyobraźcie, co jest u niego. No i co? No jeszcze raz wielkie dzięki dla Ciebie. Ja już kończę. Hejka, siemka i do zaś!
Pragnę szalenie, bo jesteś w scenie, ciebie pożądam, za tobą się oglądam. Ruda na wagę, oby było jak najwięcej ruda.